A teraz zaproszę naszego wspaniałego pianistę od lat z nami na scenie, pan Andrzej Płonczyński. Andrzejek! Koledzy są na sali. O, tam siedzą. <laughs> Tak jak my dużo podróżujemy jako artyści, także i prezes pan Andrzej Bartkowski dużo podróżował. I kiedy poznaliśmy się zaledwie półtora roku temu, dostałam taką książeczkę na pamiątkę, w której były piękne wiersze. Te wiersze zostały już nagrane. Muzykę napisał Marek Sewen, tekst Andrzej Bartkowski. Są takie miejsca. Są takie miejsca na ziemi, gdzie klękać należy i czołem bić. Bieg czasu nic tutaj nie zmieni, kiedy w tej ziemi są ślady krwi. To polska krew zrodziła to wzgórze, teraz łan krzyży stoi, niechaj każdy wie, że to miłość, odwaga i honor w mundurze. Przechodniu, idź powiedz Polsce, że są takie miejsca na ziemi, gdzie klękać należy i czołem bić. Bieg czasu nic tutaj nie zmieni, kiedy w tej ziemi są ślady krwi. Że to miłość, odwaga i honor w mundurze. Przechodniu, idź powiedz Polsce, że są takie miejsca na ziemi, gdzie klękać należy i czołem bić. Bieg czasu nic tutaj nie zmieni, kiedy w tej ziemi są ślady krwi. Andrzej Płonczyński, Andrzej Bartkowski.